Myśmy ten ostatni miesiąc, a może ostatnie tygodnie, miesiąc nie, spędzili w schronie. To pamiętam, to dobrze pamiętam tę sytuację. W tym domku, takiej tej przybudówce, gdzie żeśmy mieszkali, nie było schronu, tylko już od strony Nakielskiej był taki schron. Tam żeśmy chodzili i ten schron w ten sposób wyglądał, że to była piwnica, tak poniżej poziomu ulicy. Piwnica, gdzie jakieś jedno okienko chyba było, a poza tym lampy naftowe były. I ludzie siedzieli wzdłuż ścian. Ja kojarzę, że kobiety same, kobiety i dzieci. Siedzieli wzdłuż ścian. Z jednej strony była hałda węgla i pamiętam, że też dzieciaki tam próbowały rzucać ten węgiel, ja też. Dzieci ciągle nas upominali, żeby zostawić ten węgiel w spokoju. Babcia była taką organizatorką życia w tej piwnicy. Często modlili się. Pamiętam, babcia intonowała modlitwę i wszyscy za nią, tak. I były modlitwy. A był taki moment, ja już tam nie mogłem wytrzymać jako dziecko, no, prawie pięcioletnie, i wyszedłem z tej piwnicy. Tam było ciemno, tak, no nieprzyjemnie wyszedłem na dwór. Aha, bo chciałem pójść do siostry, która była chora i nie przyszła z nami do piwnicy. I do tego domku pobiegłem, przebiegłem, a już dudnienie było, huk artylerii, być może są samoloty też. No wiem, że mama była mocno zdenerwowana, bo zauważyła w pewnym momencie, że mnie nie ma i też pobiegła. A była zajęta moją siostrą, która urodziła się w kwietniu 1944 roku, także to było trudno opanować. Już było czworo nas. No i ojciec koło 20 stycznia się pojawił. Dotarł, tak jak mówiłem, do Bydgoszczy. Też to już dobrze pamiętam to, jak ten w takim długim płaszczu, brodę miał z sankami. Przywlókł sanki. I tak żeśmy podziwiali ojca i to długo, długo w gronie rodzinnym się omawiało, że jak ojciec, taka noga, jeśli chodzi o sprawy <laughs> techniczne, skonstruował te sanki i jakiś nędzny swój dobytek też przybył na sankach, między innymi kubek miodu. I ten blaszany kubek jeszcze tam przez lata mieliśmy. To takie było trofeum z tego pobytu w obozie. Tak, jeszcze kilka dni i pewnego dnia cisza nastała, ktoś przyszedł, jakiś sąsiadów, że koniec wojny jest. I tak to się skończyło.